Zazwyczaj wszyscy, którzy wyjeżdżają na wakacje, Dubaj, czy jakaś Afryka, Szynszyle, czy jeszcze, czy Dominikana, wszyscy od razu obnoszą się z tymi zdjęciami, pokazują, jak wylegują się pod palmami, z, jakąś, z jakimś drineczkiem, czy z czymś tam, albo pływają na motorówkach. Ja nie mam potrzeby takiej, żeby wkładać i pokazywać, że jestem na wakacjach, że leżę, że piję sobie piwo przykładowo gdzieś tam pod palmą, czy piję piwo, czy przysłowiową wódkę. Mam ochotę, wyjeżdżam po to, żeby sobie odpocząć. Jestem normalnym, zwykłym Polakiem jak wy. Kiedy wyjedzie na wakacje, dwa pierwsze dni nie lubię się upijać, ale oczywiście, żeby przyszumiało troszeczkę w głowie, żeby dobry humor był. Oczywiście, że wyjeżdżam na wakacje. Tylko tego w social mediach po prostu nie pokazuję, bo nie czuję takiej potrzeby, żeby obnosić się z tym, że jestem na Dominikanie i sobie leżę przykładowo z koleżanką gdzieś. To jest moje życie prywatne i tego nie pokazuję, bo nie mam takiej potrzeby afiszowania się.